Dzień dobry, będziemy dzisiaj grać w Minecraft. Ogólnie mam Minecraft i tu kupione. Nie mam tutaj żadnego tego. Specjalną aplikację. Galaxy Store. Ej, tam nie są za darmo rzeczy, to są normalne. Chyba że nie ma takich. Chyba że tam są rzeczy. O nie. A, to nie było ogólnie. To mnie. Widzicie? Nie ma żadnej specjalnej aplikacji. Nie ma. Co? Co to? Dobra, tym się nie interesujemy. Wychodzimy. Wchodzimy w Minecraft, a ja przecież. No to jesteśmy. Ogólnie ja mam takiego skina. A, jeszcze edytuj postać. Ja nie edytuję ogólnie. W posiadaniu. I patrzcie, za chwilę coś zobaczycie. Leon Tole. Widzicie? Leon. Mam Leona. Leonika. Więc z jakiejś aplikacji to mi ściągnęło. Myślałam, że to nie działa, tylko obrazek. Cztery mam światy. Wy teraz w komentarzach zagłosujecie. Coś lepsze. Świat, przetrwanie czy kreatywny? Zagłosujecie. Przepraszam za dźwięki, ale ogólnie jestem na dworze, bo jest piękna dzisiaj pogoda ogólnie. Jest fajnie, szkoda tego nie korzystać. Ogólnie Minecraft chciałam tylko wam pokazać, ogólnie się nie zloguję, bo nie chce mi się. Więc za chwilę pójdziemy do Bro. Obym nie zapomniała, że jeszcze zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Ogólnie. A to prawie w ogóle nie grał Darylem. Takie pytanko. Mam pierwszy poziom, więc zagramy Darylem. Przepraszam, że czasami będę przegrywać. Ogólnie przepraszam, że będę czasami robić jakieś błędy, ale jestem w słońcu. Więc troszkę nie widzę. Nie widzę, gdzie jest ta pochodnia. O, już. Już zrobiłam jakiś błąd.
Aj. A, ktoś się tam ukrył. Widziałam cię. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, na spokojnie to zrób, Poko. Spokojnie, na spokojnie. Wiedziałam, że on to zrobi. Możesz sobie zbierać, jak chcesz, Poko. Ja ci nie zabraniam ogólnie. A dobra. <laughs> Strzelałam w chmury. Przepraszam, że będzie coś wyskakiwało, ale ja nie wiem, co wyskakuje, bo ja jedynie gram. Nie widzę, bo jestem w słońcu, jak już mówiłam. Wielkie starcie, pokonany El Primo, Poko też. I wygraliśmy. A nam, widzicie, jak to się robi? He? Nabijemy troszkę jemu do piątego. Zagraj ponownie. Dobrze Poko w sumie zrobił, że nie zbierał tych powerów. Pokonaliśmy tego, jak on się nazywał, El Primo i wygraliśmy. No w sumie dobrze to zrobiliśmy, no. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, tylko ty, ulcie, mnie uratujesz. Uratował mnie ult. Ej, co nie, fajny jest Daryl, bo samemu się ładuje. A nie mogłam zebrać powerów, bo ja nie chcę przegrać. Pokonam lata. Nie wiem, na co może czekać. Kto? Ej, czekajcie.
Tam?
Czekajcie, czekajcie. Nie, nie, bo nie, to ja nagrywam.
Aha, no to później mi to zaprezentujesz, dobra? Jak ci się udało.
Dobra. Ludzie, zrobiłam salto pierwszy raz w życiu. A piszcie w komentarzach jeszcze, czy zrobiliście kiedyś salto? Nie, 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 zginę, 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 nie zginę, jest! 11 powerów wygrana. Dobra, w sumie skończymy, bo ja mogę dłużej, bo nie chce mi się ten kod wpisywać. Ogólnie odbierzemy te wszystkie rzeczy i otworzymy na waszych oczach wszystkie rzeczy. I co jest? No, na tym sobie damy kodcika. I 75. Dobra. I pamiętajcie o tych rzeczach, a najważniejsze to powtórzę raz. Dajcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkę. Pa.